Witam serdecznie. Tydzień niesie od 1 do 8 lutego 2016 roku. Prognoza astrologiczna Ryszard Borowiecki. Zapraszam. Wkraczamy już w czwarty tydzień miesiąca Wodnika, ale tak naprawdę nic nie wskazuje na to, że ten wodnik działa na nas. To wszystko blokują nam te trzy planety w znaku Koziorożca. Kosmos chce nam pokazać dyscyplinę, a przede wszystkim świadomość. Przez Saturna w Strzelcu, który nas w pewnym sensie też dyscyplinuje, ale i poszerza nasze horyzonty myślowe. Z kolei Saturn z Uranem troszeczkę działają w ogniu i chcą pokazać większą ekspresję naszych wspaniałych myśli. Główną energią tego miesiąca jest, jakby nie było, Koziorożec, ale także waga. Wbrew pozorom te dwa znaki mają bardzo dużo wspólnego ze sobą. Oba dzielą żywioł wody na poszczególne elementy. Obydwa te znaki są bardzo głęboko osadzone, niż nam się wydaje. W ostatnich miesiącach wyjątkowo waga ma dużo do powiedzenia w naszym Koziorożcu i też to bardzo mocno oddziaływuje.
Najważniejsze to jest, że dzielić się miłością w sprawiedliwości to jest dopiero umiejętność. Koziorożce zawsze uważają, że w jakiś sposób zostały osamotnione czy też zlekceważone. Z kolei waga potrafi wyjść w negocjacjach na pozytyw i zawsze na jej stronę, a nie tą, którą przed chwilą omówiliśmy. Ponieważ jesteśmy w miesiącu wodnika, więc jest to niesamowite, ponieważ to wszystko jest wielką niewiadomą i nazwijmy to tak, jak to się mówi w Polsce, wielki bigos. I tyle smaków. Sprawiedliwość i uczciwość wydaje się być tematem tego tygodnia. Komunikat kosmosu jest bardzo jasny. Uważaj na błędne interpretacje zjawisk, które wydarzają się wokół nas. Nasze ciężkie wysiłki wciąż udają się bezowocne, a my ciągle chcemy czegoś, co może w perspektywie wcale nie jest takie dobre. I żądamy zupełnie niepotrzebnych historii, które dopiero po czasie będą bardziej aktualne. Co się dzieje? Czyżby świat był bez serca? Musimy zrozumieć jedną rzecz, że w tej chwili odbywają się najbardziej poważne lekcje w historii naszego życia, w naszym otoczeniu. I to stanowi o naszej przede wszystkim egzystencji, o bycie. I tylko to. Więc każdy moment jest historyczny. Kosmos kiedyś był w ogromnym chaosie. Kiedy światło dotarło i ustabilizowało się i został stworzony ten świat. W tej chwili jest ta sama chwila. W tej chwili jest ten sam moment.
Skierujmy się w rzeczywistości tą najbardziej wiarygodną stronę, stronę duchowości. Ona nam da kierunek i światło do celu. Saturn pokazuje nam czas, który upływa i on jest w najważniejszym punkcie naszego kosmogramu. Musimy się podporządkować rzeczywistości kosmosowi, ponieważ nasza wyprawa się rozpoczyna i jest dla nas najważniejsza, bo o tym my decydujemy, ponieważ nam zezwolono. Mamy szansę zrobić to, co jest najważniejsze, ale jedna rzecz, że znak zapytania jest rzeczywistą szansą. Miejmy nadzieję, bo w przyszłym tygodniu rozpoczynają się ryby, miesiąc ryb. I musimy się do niego przygotować. I dajmy z siebie wszystko, co jest najważniejsze. To szczęście. A przede wszystkim zrozumieć, że światło nas poprowadzi do tego najważniejszego, najpiękniejszego słowa, w jakim zawsze kończę. Po prostu miłość. Do zobaczenia.